Witam Was, ziomeczki, w tym odcinku będę odpowiadał na Wasze pytania. Chyba na Wasze. No, tych pytań będzie dziesięć. Ale zaczynamy. No ale zaczynamy. Ale zaczynamy. Co to miało być? No ale lecimy dalej. Pierwsze pytanie to, jak masz na imię? Szymek. Jak chciałbyś mieć na imię? Szymek. Dlaczego masz nick Fiksu? Hm, trudne pytanie. Hmm. Nie wiem, no bo tak samo z siebie wyszło, Fiksu. Fiksu. Na jakim, w jakim województwie mieszkasz? Mieszkam na Podkarpaciu. Jaki masz kolor włosów? Brązowy, jak kupa. Mm. Czy lubisz swój wygląd? No jakoś tam znoszę, ale... Znoszę. Masz psa czy kota? Mam kotka, chyba go zobaczycie. Przyniosę go. No nie mogłem znaleźć kotka, ale jest czarny. No jest czarny. Siemanko.